No, to doczekaliśmy się. Akurat otwarcia kolejnego Lego Store'u, bo akurat dzień, w którym nagrywam słowa do tego vloga, otwiera się nam kolejny Lego Store w Polsce, w Katowicach i widząc po zdjęciach, które akurat dostałem od znajomych, jest tam niezmiernie ciekawie. Naprawdę multum osób przybyło i to chyba będzie najlepsze otwarcie dla firmy duńskiej, która postanowiła otworzyć sklep w naszym kraju. Kolejny już, który nie oferuje nic więcej, to co zwykle, czyli klocki. Ale jak widać, głód plastiku w naszym narodzie jest przeogromny, więc i w tym wypadku ludzie dopisali przynajmniej dobre hobby. Nie wszyscy zbierają sobie to, co im się podoba, ale to mniejsza o to, bo w tym vlogu też tam się wybierzemy, ale dopiero za dwa dni, bo na razie jeszcze muszę jedną rzecz przygotować na turniej, która nadchodzi w bardzo szybkim akurat tempie, bo tak, gram w Lorcanę, tak, nadchodzi turniej wieńczący sezon, jeden z trzech, który akurat w Krakowie się odbywa i tak muszę przygotować deck na ten turniej, więc pozwolicie najpierw, że przygotuję sobie akurat karty na ten turniej i przeniesiemy się dalej w czasie do kolejnych akurat wydarzeń, które się będą miały tu miejsce w tym akurat filmiku. Dla osób, które nigdy nie słyszały o Lorcanie. Lorcana jest to gra karciana, w której księżniczki Disneya i książęta Disneya nawalają się pomiędzy sobą w bardzo podobnym stylu, tak jak to było w Magic the Gathering. Tylko że Magic the Gathering mamy to zrobione na ten moment bardzo mocno skomplikowane, arty są w bardzo poważny sposób robione, a tutaj w wypadku Lorcany wszystko jest przerysowane, disneyowskie i wiecie akurat jak to wygląda, o co w tym chodzi, to nikomu nie trzeba tłumaczyć co, jak w wypadku Disneya wypada. Zasady są bardzo podobne, tak jak w każdej karciance zrobione. Jeżeli kiedykolwiek graliście w jakiekolwiek grę karcianą opartą na systemie magicowym, bez najmniejszego problemu będzie się tu bardzo dobrze czuć i będzie grało wam się w to fajnie. Co, co dostajemy? Ja dekami gram różnymi, na ten moment w tym dodatku grałem zielono-fioletowym, gra się tym fajnie, ale niestety nie ma takiego impaktu na samą grę, żeby wygrać na deki pokroju niebieski, czerwony, który jest bardzo mocno kontrol i nie jestem w stanie przejść akurat z kartami w tym deku, którym ja gram do tej pory, przez niektóre potworki, które są wystawiane, więc standardowo pojadę czerwonym z fioletowym i może to akurat uda mi się wygrać cokolwiek, bo tak naprawdę, tak jak mówiłem to wcześniej, chcę tylko i wyłącznie top osiem. Nic więcej mnie nie interesuje. Top osiem to jest jedyne akurat miejsce, które dla siebie w tym dodatku chcę widzieć. Niech mam jakoś bardzo siły i nie czuję się akurat wystarczająco dobrze pod względem skilla, a żeby udało mi się dojść aż do top cztery, mimo tego, że top cztery jest mata. Dobra, a mamy sobotę, więc pora akurat zacząć ten bardzo dziwny i szalony dzień od turnieju w Lorcany. Zobaczymy akurat jak mi pójdzie. Szczęśliwy podkoszulek z Zeldy tak świeci akurat w nocy i tego równie też przygotowane na dzisiaj. Fiolet czerwień się zdecydowałem, zresztą tak widzieliście zresztą akurat. Żeby iść tym, więc zobaczymy, czy mi się uda. Tak naprawdę celuję tylko w top osiem, nic więcej, bo karta jest za top osiem, tylko że to mnie interesuje i nic ponadto. Wystarczy mi to w stu procentach akurat, żeby uzyskać i wyjść zwycięsko z tego akurat starcia, które będzie dzisiaj i mam nadzieję, że mi się akurat uda to osiągnąć, a z relacje to zaraz zobaczycie, jak co będzie. A, jeszcze muszę model odebrać jeden, który w końcu doszedł po pół roku czekania w to zabawne, spoko pieniądze akurat dam się go dorwać, będzie malowanie w końcu, mam wszystkie krasnoludy, które chciałem zrobić, więc będzie dobry odcinek z tego. No, to już jestem prawie na miejscu. Bo tam jeszcze tylko dwa zakręty i będziemy przed sklepem.
Nie będzie ostre granie dzisiaj. To jedziemy. Jesteśmy na miejscu, widzę, jeszcze nikogo nie ma. No tak, to wejście akurat w środku. To życzę mi powodzenia. Mam nadzieję, że mi się uda akurat dzisiaj. No i niestety, ale nagrywać nie było jak, bo nie miał mi kto pomóc, jakże również nie chciałem prosić ludzi, ej stary, czy mogę nagrywać, więc dałem spokój w tym wypadku. I troszkę streszczenia, jak mi poszło. Pierwszy mecz dwa jeden przegrałem niestety, no cóż bywa, na taki deck jak grał przeciwnik, wszystko zależy od tego, jak się zacznie cała gra. Drugi mecz również dwa jeden, po bardzo mocno wyrównanym akurat pojedynku, przegrywałem jednym punktem raptem, szkoda, nie siadło. Może następnym razem się uda. W trzecim meczu bez najmniejszego problemu udało mi się wygrać dwa zero. I w czwartym meczu również dwa jeden przegrałem. No cóż, na szesnastu zawodników skończyłem na miejscu jedenastym, więc no pff, bywało lepiej, ale i tak, i tak nieźle jak na to, co zaprezentowałem sobą na tym akurat turnieju, który mieliśmy tutaj. No cóż, będzie następnym razem lepiej. Jedno akurat za mną już załatwione i poszło, no zresztą wiecie jak. Trzeba to komentować i pora na drugą część tego dziwnego dnia dzisiaj, zabieganego, czyli Katowice i kolejna szopka w postaci zobaczenia co tam w Lego sklepie w katowickim otwartym. Tak, nie byłem na otwarciu, tak, jestem z tego dumny, że akurat nie pojechałem. Pora teraz pójść zobaczyć, jak wygląda z kolejką, ale widać po zdjęciach, które w sieci były, że jest ciekawie, więc czuję, że będzie akurat zabawnie, jak to wygląda. Tu jest Lego Store, akurat w Katowicach otwarty, a to jest kolejka do tego Lego Store'a, która się ciągnie bardzo daleko. Hem, tam dalej, tam zaraz pójdziemy, a to podejdę z bliska, z ciekawości zobaczyć, jak duże to jest, jeszcze nim wejdziemy. Jedną rzecz trzeba im powiedzieć, tak od razu na tym, że jest tak mimo moich pierwszych obiekcji co do tego, albo powiedzieć może lepiej słów, które tam powiedziałem, że sklep jest chyba taki sam jak we Warszawie, wielkościowo, tak w stu procentach. I barka żaby na samym wejściu, jej, tylko brać, albo i nie brać, bo będzie pękać. I D and D po lewej. I ładne wystawki. O!
Naklejki są? Chyba nie ma naklejek, nie?
Są naklejki? <gasps> Naklejki są! Wow, jak cudownie! W każdym sklepie chyba też są, ale to mniejsza o to. Dobra, chodź na koniec kolejki. Ale przynajmniej koniec kolejki mamy pięknie, ładnie oznaczony i stanie na jakąś godzinkę czasu. Na chętnego. To dajcie mi chwilę. Ej, i po pół godziny czekania w tej bardzo długiej kolejce weszliśmy w końcu, ale mają duży magazyn. To miałeś, miałeś rację akurat, że mają duży magazyn, to ci powiem w stu procentach. Jedna rzecz mnie interesuje, chodź od razu i to wziąć. I jedna rzecz, po którą przyjechałem, to tylko i wyłącznie jej nie ma tak naprawdę, więc przejechałem się nadaremno. I jak chcecie zobaczyć, jakie sety były na otwarcie, zobaczcie u innych. Ja wam teraz koniecznie pokażę tego, co jest tu ciekawego jeszcze do wzięcia. A, ale tak swoją drogą, to mnie jedno śmieszne cały czas i będzie śmieszyć. Zestaw, który kupuje się tylko i wyłącznie po to. I tyle, co się bierze z tego setu. Czyż nie? Nie. Tak.
Nie. Ja nie wiem, bo to jest figurka Rey, tak?
Nie, to jest Leia.
Leia, nie Rey.
A, wygląda jak Rey. Już myślałam, że ktoś dla Rey chce brać, bo chyba jej nikt nie lubi.
No chyba jej nikt nie lubi, ale to miesza o to. I to tyle, co można powiedzieć. Dobrego barka Jabby się nie sprzedaje za dobrze, z tego co widzę. A, jeszcze X-Wing. Jej. Taj, sorry. Dobra, to tyle zakupów. Wszystkie trzy strzały, które chciałem do Star Warsów, są nieobecne, więc zdecyduję się na coś innego też bardzo ciekawego. Jeszcze Zeldę sobie zobaczę, bo na półce stoi pudełko, pudełko pooglądam sobie na razie. A mianowicie coś bardzo wymagającego i drugiego. Świąteczną. Nowy set świąteczny jak dla mnie jest, no otwarcie powiem to, przereklamowany bardzo mocno. Jeden z gorszych setów, którzy zrobili z prostej przyczyny, a mianowicie środek ma tandetny bardzo mocno. Ale jest foczka, przepraszam, ale chyba foczka jest nie od tego, co mi się wydaje, foczki nie było w zestawie. Jest bardzo mocno przereklamowanym setem, jak na to, co dostajemy tutaj. Już ten zeszłoroczny zestaw był o wiele lepiej zrobiony i bardziej dopracowany. Pod wieloma względami niż to, co jest tutaj. Ale ja sobie na pewno wezmę to. Ale wiesz, że ja to mam kupione? Ja to mam kupione i mi to leży cały czas i ja tego nie poskładałem, więc to dla mnie też jest takie na zasadzie, po co mi to tak naprawdę. Tak samo jak otwarcie mogę powiedzieć jedną rzecz jeszcze. A mianowicie, o, wieńce. To. I ten nadruk tutaj. No set spoko, no ale jakoś nie zachwycający na tyle, że mnie to łyknęło, że musiałem sobie to kupić. Ale jak patrząc z drugiej strony, to wezmę tylko ten świąteczny set. I na tym się zakończą moje zakupy tu. Stroik jest słaby, to jest spoko i to sobie wezmę. Będzie sobie leżeć z innymi bajerami, które są, ale ludzi to jest multum. A i uprzedzam wszystkich śmieszków, że nie, nie wezmę Zeldy, to się akurat nie martwcie, nie wezmę sobie go tutaj na razie, przykładowo podwójne punkty V I P, bo A wyprzedały wszystkie gratisy, B lepiej poczekać na podwójne punkty V I P, ale przynajmniej pudełko sobie oglądam. No i przynajmniej mogę sobie zobaczyć, jak to wygląda z bliska. Ciężkie pudło, bardzo ciężkie. I figurki Zeldy, ale to sobie, jak mówię, poczekam aż trochę stanieje to na lepszą cenę. Set ładny, ale tysiąc trzysta to mnie mam na co wydawać, to naprawdę. W tej cenie lepiej poczekać, naprawdę jak będą gratis, mi wrócą gdzieś cztery stówki tego i będzie to bardziej adekwatne do cen, ale i też ta kostka z Minecrafta. Czy też gdzieś dorwać tanie, bo też czterysta chyba pięćdziesiąt złotych to jest lekkie przegięcie, dobrze pamiętam? Sorry, cztery stówy. Żeby nie było, że ściemniam, cztery. Więc bardziej się opłaca kupić to też gdzie indziej, bo chyba jest za trzy stówy równe, co mnie pamięć nie myli. Biorę tylko to i na tym sobie wybieram spokój. Zestaw z Pharrellem Williamsem. I otwarcie mnie podoba mi się on, ale też takich pieniędzy za to nie dam. No i w sprzedaży będzie szybciej, bo jest no cena też bardzo mocno przesadzona jak za ten produkt. Chyba nie kierowany do mojej grupy wiekowej. Ale jedną rzecz trzeba im przyznać, że bardzo fajnie zrobili półki. Dla Adults Welcome, wiadomo, my stare dziady możemy kupować dostawy sobie też. I to im trzeba przyznać, że zrobili dobrze. Ale przetrzebione są już to stany towarowe bardzo mocno. A jeszcze Bumblebee! Jej, jak cudownie, jaki on sweetaśny jest Bumblebee. I obok ta galaktyka, no pewnie.
Kupujemy?
I to D and D, które też można kupić sobie taniej o wiele w necie. Przechadzając się po sklepie, bo poważnie, tutaj ten sklep się nie różni niczym innym od sklepów, które są w Polsce. Przynajmniej nowości możemy spoglądać. Jeszcze jedną rzecz, tu akurat zwróciła naszą uwagę, a przynajmniej moją uwagę, w końcu mogę się zobaczyć. A mowa tu o tym też, jak już tak przy nowościach jesteśmy wszystkich i gadamy o różnych bzdetach, które są robione, to Spoko, fiksy są fajne, bo zarówno Geppetto, mały kotek, jak i również inne cuda, które są tu zrobione, nice one, ale naprawdę bym nie wydał na to tych pięciu stówek, co nie wołają. Ten build jest tak brzydki, że to jest po prostu bania mała i to szkoda komentować. I tak, miasteczko Halloween, no to samo stwierdzam, co mówiłem wcześniej. Ten set by był fajny, jeśli by był troszkę inaczej zbudowany, zamknięty, może nie mój gust po prostu, za stary jestem na takie rzeczy już, na klocki może też, nie moja zabawa i tyle, co można powiedzieć dobrego, ale przynajmniej skrzynka fajna i kotek fajny, który się rozpada i domek też fajny, którego też sobie nie kupię. To sobie na pewno wezmę. Stitcha? Nie wiem, zastanowię się, czy go brać. Ale to tyle, co można powiedzieć dobrego. Ale tak jest, przechadzając się, możemy norę zobaczyć. <gasps> Łapy można wsadzić do środka. Klejone? Oczywiście, że nie klejone. Przylepmy go z powrotem. Więc jak pewnie zaraz figurek będzie troszkę mniej. I... Czekaj, gdzie był ten feature z tym obracaniem się? Czekaj, gdzie to było? Trzeba było pokręcić.
Tu?
Tu to pokręć jak możesz. Będę ci bardzo wdzięczny za pokręcenie. Potter ucieka? Potter znika, jakie cuda.
Oj!
Oj, zepsuła się, zostaw to.
Nie, ale coś ten, coś jest tak jakby opór na tym, także nie wiem, czy się już rozwaliło, czy...
Oj, dobrze, to zostawmy to spokojem w takim razie. Z ciekawości.
O, tu była sowa i też nie ma? Nie, tam jest sowa.
Nie, sowa jest tutaj niżej, proszę bardzo nie przesadzać, więc sowa jest niżej. Tam swoją drogą, tak przechadzając między tymi ludźmi, jest Lego Store. Tu jest, tak swoją drogą, oddalę trochę, kawa. Dla mnie. Tu są zakupy, tak swoją drogą. I telefon, który mi się ładuje. I zrobiłem naprawdę bardzo dużo zakupy, się nie okłamujmy. Cały jeden zestaw. Wyciągnę go z domu i to wyjmować już go, ale coś wyjątkowego nie. To co zwykle w Lego Store, ten sam wystrój, sorry, gorszy wystrój niż w innych sklepach i duża kolejka, w której trzeba było stać. A i towaru, którego nie było, bo co innego przyjechałem. Ale przynajmniej dobrą kawę. Wrócę następnym razem jeszcze. Czemu nie? Hmm. No. No tyle. Można jechać do Krakowa. I zająć się innymi rzeczami. No, to jedziemy. No. I tak oto zleciałem cały ten wczorajszy dzień. Na karciance, no nie poszło, no wiecie co, jak to jest. Czasem jesteś na wozie, czasem jesteś pod wozie. Tak to w kartach jest. Raz masz szczęście, raz nie masz. Mi to akurat szczęście wczoraj nie przyniosło żadnego. I za bardzo mi to akurat nie zdziwiło. Ten dodatek, co jest teraz, jakoś mi tak całkowicie nie leży. Słaby, dziwny i nie dla mnie. Poprzedni mi o wiele bardziej pasował i o wiele fajniej mi się grało. No ale to mniejsza o karty same w sobie. Bo ważną rzeczą też jest sklep, do którego się udaliśmy w dniu wczorajszym. Oczywiście kiedy to nagrywam wczorajszym, bo film kiedy wleci, to tego już nie wiem. Sam sklep w sobie, jak to każdy sklep inny, to potwierdzam, stuprocentowo podpisuję się pod tym ręką i nogą. Nie ma w nim nic nadzwyczajnego. I pod słowem nadzwyczajny rozumiem drukarka minifigury, jakieś fajne mozaiki, które są za granicą porobione, dedykowane dla sklepów. Tak, podobno coś ma w późniejszym czasie być. Widać, że bardzo mocno na chybcika był ten sklep otwierany, żeby jak najszybciej był otwarty, żeby ludzie już przyzwyczajali, że sklep Lego jest w Katowicach Galerii i na święta ruszyli tam hucznie i kupowali dużo klocuszków. Trzeba im przyznać, że lokalizacja jest genialna i będą mieli tam ruch stuprocentowy i chyba oni sami nawet się nie spodziewali, że będzie aż tak dobre to otwarcie, że w sobotę o godzinie siedemnastej, jak tam byliśmy, kolejka była również do wejścia, raptem na dwadzieścia minut stania, ale i tak, i tak cały czas kolejka była. Mimo tego, że towaru na półkach tego najlepszego oczywiście było bardzo mało już. Bo to, co ja chciałem sobie kupić, te dwa zestawy, które tam były, no niestety akurat ani jednego nie było w tym pakietach do wzięcia, ale i tak ludzie wychodzili z dużymi torbami. No wiecie, jak to jest akurat w stu procentach w wypadku różnych zakupów, które mamy. Ja również kupiłem jeden set, tak, tak, mówiłem na filmie, tak, owszem, kupiłem sobie krasnoluda kolejnego. <laughs> Bo czemu nie wziąć sobie akurat kolejnego krasnoluda, którego będziemy robić, mam ich jeszcze za mało. Ale tak co do Lego, to to, tak jak mówiłem, proszę bardzo. Mówiłem, że to wezmę i to wziąłem sobie i tylko wyłącznie to mnie interesowało, bo nic więcej nie było tam z tych setów, które chciałem, jeszcze dwóch innych, które bardzo chciałem sobie, sorry, trzech, nie dwóch, trzech innych, które chciałem sobie wziąć na to pseudo otwarcia, albo dwa dni po otwarciu, nazwać sobie jak to chcecie. Ale mam przynajmniej samochód Świętego Mikołaja i dołączy do powozu Mikołaja, który był wydany parę lat temu. Jej. A, jeszcze mi przyszła paczka z jedną fajną rzeczą, którą muszę otworzyć sobie i zobaczyć, czy jest akurat całość w niej. Więc dajcie mi chwilę. No ale jedną rzecz muszę powiedzieć osobie, która to pakowała, zabezpieczyła tą paczkę genialnie. I to trzeba mu przyznać, że jak na taki genialny towar i drogi, który tutaj jest zawarty, zabezpieczył ją bardzo dobrze. O wiele lepiej od poprzedniej paczki, którą zamawiałem również z kartą, bo tutaj akurat tajemnicy żadnej nie ma, że to jest karta, to jest kryta, którą ogarnąłem sobie i paczka wyglądała, no sami zobaczcie jak pięknie, no wiecie. Tyle dobrze, że wtedy akurat nie padało. I karta, którą zamówiłem tam, a chyba tam było trzy sztuki, z tego co mi pamięć nie myli, nie stało się z nimi nic tak naprawdę. Jakby padało, to troszkę gorzej akurat by było i zapewne te karty by skończyły w bardzo niefajny sposób. Jej, jeszcze więcej folii do ściągnięcia. Ugh, dobra gościu, postarałeś się bardzo mocno z zabezpieczeniem tego. Akurat, żeby to dotarło do mnie całe. Czekajcie, to mi trochę jeszcze chyba zajmie. Tylko szkoda, że jegomość nie spakował tylko dodatkową folię, poza akurat tą jedną, która tutaj jest, ale to sobie ogarnę później. Jeszcze folikę jedną. I moja kolekcja troszkę karteczek się zwiększyła, bo udało mi się ogarnąć, bo ładnie się wyostrzyło. Piesej dziesiątkę promocyjną kartę, która była dołączona w Japonii do gry Detektyw Pikachu. Jej. Więc akurat bardzo fajna karta, która coś mi się zdaje, że w późniejszym czasie może na wartości zyskiwać, bo gra już wyszła, a chyba do druku tej karty się nie ma co spodziewać. Więc niech sobie poleży parę lat, za parę lat ją spylę pewnie. Bo czemu nie? Jak na razie nie cieszy moje oko. Bo bardzo fajny towar. I to tyle można podsumować ten piękny dzień. Dobry zestaw, dobre malowanie, karcianka jedna mi kijowo poszła, ale za to inną kartę ogarnąłem. <laughs> Za swoje własne ciężko zarobione pieniądze. Jej.
To tyle z tego luźnego vloga. Będzie więcej takiego formatu. Podoba mi się to. Tak naprawdę nagrywać bardzo, bardzo, bardzo mocno luźno. A wam jak się podoba? Piszcie w komentarzach. Dzięki bardzo wszystkim wspierającym, to jesteście, pomagacie mi rozwijać kanał i widzimy się następnym razem. Panie, panowie. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia. Pa!